Nagrywka z samochodów. Dawno nie było takiego filmu, ale już powrócił. Nie wiem, jakbyście chcieli, jeśli chcecie jakieś filmy, to dajcie znać w komentarzach, jak chcecie. No to działa, przepraszam, tu musiałam sprawdzić, czy działa. Działa! I powiem wam tak, widzowie. No, może nie mam kanału, ale założę sobie kanał na YouTube. No i dzisiaj będziemy grać samochody, tak jak mówiłem wtedy. To co, chyba zacznę.
Ej, odnajdujesz się tu jakoś? Pomału.
Czekajcie, widzowie. O nie, no nie, nie, na razie chyba zbudować. Chwileczkę, widzowie. Tylko że nie mam za dużo hajsik. Właśnie nie wiem, jak to się trąbi, więc za chwilę się okażę. Widzowie, bierzemy z policją czy bez? Bez, dobra. Poczekajcie, bo chyba macie tam coś za ciemno troszkę, co? Połączę lampkę. O, macie jaśniej, tak? Będzie jaśniej? Okej, macie jaśniej?
Słyszałam, że przerabiasz swoją brykę. No, widzę, że poważnie do tego podchodzisz.
Czekajcie, widzowie, tylko sobie podgłośnię, bo ja ich ledwo słyszę. To już jestem.
O tym właśnie chciałam pogadać. Myślę, że możemy pomóc
Co widzowie robimy? Można się tepnąć na wyścigi? Tej chyba można, ale nie wiem. Y. X.
sobie nawzajem.
Dobra, to pojedziemy.
Założyć ekipę, chyba że masz lepsze oferty na stole.
Właściwie to mnóstwo.
Przestań! To jak? Co ty na to?
Ja na to dobra.
Super! Dobra, jeśli mamy się zacząć wspinać w hierarchii, musimy sobie załatwić wyścig przeciwko innej ekipie. Pamiętasz Kennego?
Tego dupka, z którym ścigałem się pierwszej nocy?
Jego ekipa Speed Boys prosi się o łomot. Uruchomię swoje kontakty, ale ty musisz pokazać, że warto się z tobą ścigać. Zdobądź zaproszenie. Wtedy będziemy mieć szansę zabłysnąć.
No, nie, to już. Przepraszam, widzowie, ale... Czekajcie, macie trochę za głośno to. Chwila, widzowie, bo nie wiem, to ja mam za głośnik, wy będziecie mieć. Dobra, 50 albo na 50. O, mamy na 50. To nam powinno wystarczyć, co nie, widzowie? Sorki, że otoczenie nigdy nie pokażę. Tego nie pokażę, bo... No bo... No No, strasznie się trochę denerwuję, ale to hasło jest dość śmieszne. Może macie tak jak przy FIFA, ale napiszcie, jak macie FIFA i macie hasło Karolina. Jakieś inne. Napiszcie, który się zaczyna na literkę K. Takie mam turbo! Panie, zjeżdżaj! Bo tu BMA jedzie na wyścig. Drn, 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 drn. Dun, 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 dun. Chyba że jeden tu jest z tych wyścigów chyba. Dobra, nie wiem, się z tym gdzieś dalszy wyścig. Który nie zrobiony ten wyścig jest chyba. Ten nie jest zrobiony. Spoko, ja na tej autostradzie. Co? Ładna BMK, co? Ładna. 3, 2, 1, 1. Kurwa masz. Ten typ się ściga. Czwarty widzowie jestem. Wy ogólnie chyba tego nie będziecie widzieć, ale może wam to zrobię. Już trzeci. Ale nie wytnę tego, bo nie chce mi się. Da się to wyciąć, ale nie chcę kombinować. I to dobre auto jest ze mną. Mój kolega, przywitaj się, siemano. No tak. Że on trochę ma kanał też. To 1, 2, 3. Się ze mną ściga, co nie? No. Myślę, że gdzieś pojeździmy sobie. Tylko że on wtedy ma niewidzialne auto. Tak jeździ niewidzialnym autem takim. Na stację się zajedzie, gdzieś się wysiądzie. Wysiądzie się, polecam gdzieś pochodzimy sobie. Sobie chwilę pogadamy. O, bo wraca po okrążenie, przepraszam, bo to jest drugie okrążenie. O cholera.
Patrzcie to, widzowie, że za chwilę za mocne auto ich prześcignie. Kreta, gówno! Pierdolić. To jest to, widzowie, że nie da się przegrać się, ale można też zarobić. Troszkę, ale mniej się zarabia. O, siódmy. Piąty. Ósmy jestem znowu. To będzie ostatnie okrążenie, więc chyba na może na cztery okrążenia, bo to jeszcze rozumiem czwarte okrążenie. Tutaj, ale ja się na razie nie muszę śpieszyć. Ten jak to będzie trzecie teraz okrążenie, to ja się wkurwię. To się bardziej wysili. Nie, ja to jestem siódmy. No i to jest trzecie, to chyba nie, to jest drugie, chyba trzecie. Spojrzał. I niedługo będzie, widzowie, meta. Więc powiem wam tak. Może BMK jeszcze to ich prześcignie, ale wątpię. No może jeszcze z turbo jakieś będziemy piąci. No i nawet jestem daleko. Oj, nie wygram. A BMK ich nie prześcignie pewnie na trzecie. Mamy za słabe auto, ale to nie jest słabe. Ono ma po prostu ma turbo też wstawione. Widzicie to? Ma szybkie turbo, ja ich za chwilę to dogonię. Moimi skrótkami Essunio. Essa Hotel.